Dzień dobry, dzień dobry, buenos tardes. Cóż ja wam mogę powiedzieć, drodzy widzowie moich filmików. Rano był, było zjeżdżanie na deskach z wulkanu, a teraz e, stwierdziłem, że jednak zmienię hostel, zmienię miejscowość i już nie jestem w miejscowości Leon, tylko jestem w miejscowości Las Penitas, tuż nad e, morzem, które sobie właśnie szumi e, z, z tyłu mnie, a teraz z boku. A mój hostel wygląda następująco. Mój hostel jest tuż nad plażą. To jest właśnie mój hostel. A tutaj jest zbiornik wodny, w którym zamiar, zaraz spłuczę z siebie wulkaniczny pył, ponieważ jeszcze tego nie zrobiłem. A po zjechaniu z tego wulkanu na tej desce miałem pył wszędzie, w zębach, we włosach, wszędzie. Fajne są fale, bardzo duże fale. Bardzo lubię się bawić na takich falach, że fala próbuje mnie przewrócić. Fala jest złośliwa, ona próbuje mnie przewrócić. Ale ja się staram jej oprzeć. I taką sobie wymyśliłem zabawę. I te wstrętne, złośliwe fale za każdym razem, o ile jest wystarczająco duża, to próbują mnie yy, przewrócić. A ja próbuję się im nie dać. I zaraz nie omieszkam się z tymi falami w ten sposób pobawić. A tymczasem idę w kierunku mojego hostelu, założę klapersony i kupię sobie piwko. Kurczę, tak mi się chce pić. Przy takich okolicznościach przyrody aż ciężko się nie napić piwa. A to jest koleżanka, z którą poznałem. Buenos dias. E, tak, właśnie chyba mnie nie poznała. E, była wolontariuszką tak zwaną. Była wolontariuszką właśnie w tej firmie, która organizowała zjazdy z wulkanów. Ja teraz robię zjazd po klapki i idę na plażę. Dzisiaj do godziny gdzieś pierwszej byłem na, na wulkanie, z którego robiłem tak zwany vulcano boarding, to się chyba nazywa, czyli zjeżdżałem na desce z wulkanu. Ale potem, żeby zmyć z siebie trudy tego vulcano boardingu, czy jak to się tam nazywa, stwierdziłem, że przyjadę jednak nad morze tutaj. Dzięki temu mogę sobie teraz zmierzać uliczką, która się znajduje tuż nad morzem. Muszę znaleźć jakieś żarcie, bo oczywiście takie żarcie hotelowo-hostelowe jest bardzo drogie i niekoniecznie najlepsze. A jak się znajdzie miejscówkę taką lokalną, to potrafi być bardzo tanio i potrafi być żarcie najlepsze. I właśnie idę, o tutaj jest właśnie widać, jak blisko mam do morza. Mała poprawka. To nie jest morze, tylko jest to Ocean Spokojny. Tak więc jestem tuż nad Oceanem Spokojnym i spaceruję sobie wzdłuż Oceanu Spokojnego. To jest taka wioska, Las Penitas, o i tam widać Ocean Spokojny. To jest taka wioska, która właśnie się znajduje tuż nad Oceanem Spokojnym. A ponieważ ja znajduję się w tej wiosce, no to ja również znajduję się nad Oceanem Spokojnym. Nad Oceanem Spokojnym znajduje się również tutaj na przykład ten koń. W ogóle konie są bardzo popularne w Nikaragui. Ludzie w ogóle jeżdżą na koniach, załatwiają jakieś sprawy na koniach, jakieś, transportują jakieś rzeczy na koniach. Także tutaj jest tak trochę jeszcze, jakby się przenieść w czasie parę, parę dekad wstecz. Już się dzisiaj kąpałem, nie wiem, z godzinę czasu w, w tym Oceanie Spokojnym. Walczyłem z falami. Jak, jak są bardzo wysokie fale, no to one mielą mnie, po prostu przemielały mnie razem z budą. Natomiast jest bardzo prosty sposób na falę. A sposób na falę jest taki, że jak sobie leci w moim kierunku taka wielka fala, no to trzeba tak delikatnie pod nią zanurkować. I wtedy ona w ogóle nie robi żadnego... Ten cały impact jest na górze fali. No i tak się dzisiaj z tymi falami bawiłem. One są wielkie i potężne, ale Michał jest sprytny. Także te fale sobie w momencie, kiedy zacząłem stosować odpowiednią technikę, to fale przestały sobie ze mną zupełnie radzić. A teraz właśnie można zobaczyć, jak duże to są fale. Znaczy nie wiem, czy widać na telefonie, w kamerce, ale te fale potrafią naprawdę być duże. Tak sobie idę, powoli się zaczyna ściemniać, ale tak jak wspomniałem, ta miejscowość powinna być bezpieczna i można chodzić po ciemku. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie sądzę, żeby tutaj ktoś czyhał na turystów, bo to, to byłby koniec takiej miejscowości. Tu jest jakaś tablica z czymś, ale tu jest jakiś beach lodge, czyli jest po angielsku, czyli będzie droga. A ja idę tam, gdzie nie jest po angielsku. Co najwyżej może być po hiszpańsku. Tu są lokalni ludzie, sobie gdzieś chodzą, w ogóle gdzieś sobie jeżdżą, mają jakieś swoje lokalne sprawy. Ja nie wiem o ich istnieniu, oni nie wiedzą o moim istnieniu. I każdy sobie tak żyje. Świat jest wielki i pojemny. Każdy się zmieści. Dla tych, którzy uważają, że podróżowanie po Nikaragui jest niebezpieczne i że nie można chodzić po nocy, bierzcie przykład z podróżnika Michała. Podróżnik Michał chodzi po nocy i nic mu się nie dzieje. I jest bardzo zadowolony. Jedyne, z czego nie jestem zadowolony teraz, to że jestem głodny. Ale właśnie po to idę sobie gdzieś. Właśnie to nawet w sumie to powinienem być z tego zadowolony, bo gdybym nie był głodny, to bym siedział w hostelu. A że jestem głodny, to nie siedzę w hostelu, ponieważ muszę gdzieś iść coś zjeść. Jakiś facet siedzi sobie na chodniku i zdjął gacie i nie wiem, jaja ma na wierzchu, naspidowany czymś, nie wiem, czy o co chodzi, nieważne. Niech sobie siedzi, jak mu dobrze. A ja sobie idę. I nie wiem, gdzie dojdę. I nie wiem, jak długo będę szedł. O, tam jakiś trajk jedzie, czyli taki... O, to chyba jest... Nie, to chyba jest...
Nie, myślałem, że to taki jest... Nie, nie, nie. To myślałem, że to jest taki do przewożenia turystów, którym się nie chce iść. Czyli do przewożenia mnie. Ale okazało się, że nie. Że to było urządzenie do przewożenia jakichś beczek. No mówili, żeby nie chodzić jakieś ciemno po Nikaragui. Jestem w jakiejś wiosce. Więc być może trzeba będzie zdjąć klapki i spierdzielać w razie jakiegoś niebezpieczeństwa. Ale mam w miarę formę. No to najwyżej zdejmę klapki i będę spierdzielał. O, tu są jakieś wrota. Nie wiem, co wszyscy, wszystkie przewodniki i wszyscy lokalni ludzie mówią na wchodzenie w nieznane wro-, wrota po ciemku. Ale tam jest ocean spokojny i są palmy, więc wszedłem w te wrota, bo jest bardzo ładnie. Być może to jest czyjaś prywatna posiadłość, ale nie widzę żywej duszy. O, już się pojawiły jakieś dusze. Jest tutaj naprawdę przepięknie. Tu jest palemka, a w tle ocean spokojny. Dobra, idę sobie stąd. No i szukałem miejscówki, żeby coś zjeść. No i jakąś znalazłem. Z tyłu za mną szumi mi ocean spokojny, a z przodu mam lokalne piwko. A zaraz będę miał jakąś rybę. Nie wiem, co to za ryba, nie wiem, w jakiej postaci, że wszystko było po hiszpańsku. No i nie są to tanie rzeczy. Za ten obiadek, znaczy obiado kolację, mamy godzinę osiemnastą trzydzieści, zapłacę prawie cztery dychy. Także to nie są ceny nikaraguańskie, to są ceny dla turystów. Dobra, biorę się za szamę. A ten gość, co siedział ze zdjętymi gaciami, z jajami na wierzchu, nadal tutaj siedzi, tylko przynajmniej gacie sobie założy. Taka sytuacja. Hostel tuż nad morzem, a ja sobie siedzę. Zjadłem najpierw jakąś kolację. W ogóle zamówiłem tam rybę, a dali mi kurczaka, no ale to prawdopodobnie mi się tylko wydawało, że ja zamówiłem rybę. A oni mi dali to, co zamówiłem, yy, czyli kurczaka. Mimo że wydawało mi się, że zamawiam rybę, zamówiłem kurczaka. No ale tak to jest z nieznajomością języka. Nawet pokazałem yy, na migi. Yy, wydawało mi się, że pokazuję rybę, ale widocznie na migi pokazałem kurczaka, a nie rybę. I właśnie zjadłem jeszcze trzy banany, wypiłem litrowy jogurt. Jest mi dobrze. Tym bardziej jest mi dobrze, że właśnie ta konsumpcja miała miejsce w takim oto otoczeniu. Tu są moje nogi. Leżę sobie na, leża- na leżance, a tam dalej jest ocean spokojny, więc ciężko, żeby się taka sytuacja i takie okoliczności nie podobały. A tak wygląda mój hostel tuż nad oceanem spokojnym za dnia. Jest dużo hamaczków i ogólnie takich miejsc, gdzie można sobie wychillować. Jakieś bujawki. Tak to wygląda.
A tutaj jest yy, pokój z wieloma łóżkami, tak zwany dorm. I teraz tutaj właśnie mają miejsce porządki, bo ludzie się powyczekautowywali, a moje łóżko było tamto. Było strasznie nieziemsko gorąco, ale w sumie źle mi się nawet nie spało. Mogło być gorzej przy takim upale. A tam jest dalej Ocean Spokojny. Tuż przy hostelu. Dzisiaj są fajne fale, ale już mi się nie chce dzisiaj moczyć w tej słonej wodzie, bo wczoraj sobie z siebie sól zmywałem strasznie długo. Podróżnik Michał siedzi sobie na krawężniku i czeka na autobus. W miejscowości Las Panias czy Las Panitos? Nie pamiętam. W każdym bądź razie już pięćdziesiąt minut temu wsiadłem do autobusu i już w autobusie zajrzałem do etui po moich okularach przeciwsłonecznych i zorientowałem się, że nie ma tam okularów. Dokładnie tych, które mam teraz na nosie. Więc wyskoczyłem z tego autobusu i czym prędzej popędziłem do hostelu, bo myślałem, że okulary tam zostawiłem. Jednakowoż okazało się, że okularów tam nie ma. A gdzie były okulary? Okulary były w moim plecaku, a teraz sobie siedzę na krawężniku przy hostelu, no bo mam autobus za dwie minuty. Tak wygląda sytuacja. Siemka, siemka, oj, dzisiaj to ja ledwo żyję. O godzinie trzeciej trzydzieści w nocy miałem busa do El Salwadoru i przejechaliśmy już tym autobusem, który jest w tle teraz. Przejechaliśmy już przez Honduras, z Nikaragui już jestem w Salwadorze. A jestem tak diabelnie niewyspany. Orzesz w mordę. A Honduras na razie daje radę. Znaczy El Salvador i Honduras. Wszystko jest spoko, podróż mija dobrze i na razie nie widzę żadnych niebezpieczeństw, tak jak wszyscy straszą, że tutaj groźnie i strasznie. To na razie nic takiego nie widzę. Zobaczymy przez parę następnych dni.